Pierwsze koty za płoty. Poradnik dla pierwszoklasistów, czyli jak odnaleźć się w nowej szkole. Cześć wszystkim! Witajcie w pierwszym odcinku tegorocznego szkolnego podcastu. Z tej strony Sofia z klasy 2E, prowadząca podcastu. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy każdego, kto zaczyna naukę w szkole średniej. Jak odnaleźć się w nowym miejscu, poznać ludzi i poradzić sobie z pierwszym stresem. Naszymi dzisiejszymi gośćmi są pani Wioleta Kruk, psycholog szkolny,
Cześć, dzień dobry.
i pani Justyna Legutko, pedagog szkolny.
Cześć, dzień dobry.
Zapraszamy do słuchania. Pierwsze pytanie będzie takie, że jakie największe wyzwania stoją przed pierwszoklasistami w pierwszych tygodniach szkoły?
To może ja zacznę, bo mi się tak najbardziej nasuwa na pierwszą myśl chyba te relacje. Co myślisz?
Tak,
Chyba jednak jest to takie największe wyzwanie. To jest nowa szkoła, nowi ludzie, nauczyciele. Jednak to wszystko jest znowu od nowa. Już jakieś tam relacje w podstawówce były, a teraz muszą je nawiązywać znów.
Tak, ja się zgodzę z Tobą, że zdecydowanie to są relacje, to odnalezienie się właśnie w nowej grupie rówieśników, gdzie praktycznie no, większość osób, które przychodzi, nie zna tutaj nikogo, ale też taki lęk przed budowaniem przyjaźni, taka obawa, czy kogoś poznam, czy mnie ktoś polubi, czy będę mieć z kim siedzieć w ławce. I te obawy są całkowicie normalne i też pojawia się tutaj lęk przed odrzuceniem.
Mhm.
Ja myślę, że kolejną taką obawą to może być nauka, tak? Bo zmieniają się nauczyciele, zmieniają się wymagania.
Mhm. Na pewno tej nauki jest więcej, jednak liceum to już wyższe wymagania.
Dokładnie. Mhm.
Nauczyciele też już od początku zwracają uwagę na tą maturę, na to przygotowanie do matury, więc też uczniowie mogą czuć silniejszą presję w związku z tą nauką.
Tak. Tak. Też jeszcze właśnie obawa o wybór liceum, nie? Związany też z tą nauką.
Mhm. Też czy dobrze wybrali to liceum, czy faktycznie ta decyzja, którą podjęli, jest tą decyzją dla nich satysfakcjonującą.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I jeszcze ja bym dorzuciła tutaj dojrzewanie, bo tutaj też rozpoczęcie liceum łączy się właśnie z kolejnym etapem dojrzewania, gdzie właśnie są te wahania nastroju, zmienia się wygląd, pytają młodzi o własną tożsamość, więc to jest zdecydowanie taki trudny okres i w budowaniu siebie, i też w budowaniu tutaj relacji i w nowej szkole.
Mhm. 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 Tak, też myślę, że w zasadzie ta zmiana wyglądu, na którą zwróciłaś uwagę, może wynikać też z takiej presji dostosowania się do otoczenia, do innych.
Mhm,
Jednak też w jakiś sposób chcemy się wpasować w to nowe środowisko. Też wracając do nawiązywania relacji z innymi, to jednak chcemy w jakiś sposób tym ludziom odpowiadać, więc możemy też trochę przejmować czy ich osobowość, czy ich wygląd i próbować się tutaj dostosować.
dokładnie. Mhm. Też pewnie niektórzy, zmieniając wygląd, chcą się wyróżniać na tle innych, tak?
Pasować.
I tak też zdobyć inne relacje, zdobyć zaufanie kolegów, koleżanek, czy być też popularnym w szkole.
Mhm. Mhm.
Dobrze, czyli podsumowując, możemy zrobić taki wniosek, że osoby, którzy na przykład przyszli tutaj z kolegą, z koleżanką do szkoły, do tej samej szkoły, nawet do tej samej klasy, to mają o wiele łatwiej, ale też trzeba nie zapominać o nawiązaniu relacji z innymi ludźmi, a nie tylko skupianie się na tej jednej osobie, z którą przyszliście do szkoły.
Mhm.
Tak, ja bym jeszcze dodała, że często te relacje i te przyjaźnie, te grupy, które tworzą się w pierwszej klasie, to często się przetasowują w drugiej, trzeciej, są całkowicie nowe grupki, nowe przyjaźnie, więc też tak jak mówisz tutaj, Sofia, że warto mieć wielu znajomych, rozmawiać z różnymi osobami, nie tylko skupiać się na tej jednej poznanej osobie, czy na tej, z którą się przyszło tutaj do szkoły.
Mhm.
Dziękuję bardzo za taką rozbudowaną odpowiedź. I teraz następne pytanie. Jak poradzić sobie ze stresem, który wynika w związku z tym wszystkim, co Panie powiedziały przed chwilą?
I w sumie możemy taki zrobić trochę podział na radzenie sobie ze stresem, trochę tak podejmując takie tak wyzwanie, zadanie i skupić się na tym zadaniu i to rozplanować, na przykład ustalić godziny nauki i odpoczynku.
Zadaniowo. Mhm.
Jest też bardzo ważne, żeby taki balans zachować pomiędzy tymi obowiązkami, a jednak tym relaksem, który też jest bardzo potrzebny. Też ustalenie ogólnie tych zadań, żeby też nie odkładać wszystkiego na ostatnią chwilę, tylko jakieś tutaj sobie ustalić priorytety działania, więc możemy w ten sposób sobie radzić ze stresem, żeby czuć, że mamy na tym kontrolę, organizację.
Mhm.
Dzięki temu ten poziom stresu związany z nauką będzie na pewno niższy.
Tak, jeszcze właśnie drugi taki sposób to jest poradzenie sobie w taki, no tak emocjonalnie, czyli przede wszystkim wsparcie w grupie znajomych, w przyjaciołach, szukanie tego wsparcia czy w rodzicach, czy nawet tutaj u nas, u psychologa, u pedagoga szkolnego.
Mhm.
Też dużo daje do redukcji stresu ruch, jakieś ćwiczenia, taniec, czyli jak mamy ciężki dzień, to nie jest tak, że przychodzimy ze szkoły, siadamy na kanapie, czy włączamy jakiś serial, czy Netflixa, tylko warto wtedy iść na spacer, coś porobić takiego w ruchu.
Mhm.
Ale
Też można w sumie jakieś zastosować takie ćwiczenia relaksacyjne, joga, pilates, oddechowe, takie, które faktycznie nas odprężą i też zmniejszą napięcie mięśniowe.
relaksacyjne. Mhm.
Jak mięśnie będą rozluźnione, to jednak to napięcie w organizmie i ten stres jest niższy.
Mniejszy. No i też warto zobaczyć, co się samemu lubi robić, co się wcześniej sprawdzało. Nie wiem, niektórzy może lubią malować, czy szydełkować, czy cokolwiek innego, więc też warto znaleźć czas na to swoje hobby, czyli tutaj tak, muzyka, czyli po prostu też, tak jak tutaj powiedziała pani psycholog, ustalenie tych godzin nauki i odpoczynku jest bardzo ważne, żeby znaleźć ten balans.
Muzyka. Mhm.
To też ważne, tutaj mi się też takie nasuwa jedna myśl, że w momencie, kiedy jesteśmy bardzo zestresowani po tej szkole, to nie warto wchodzić od razu w tą stresującą znowu sytuację, czyli obowiązek, tylko dobrze na początku zadbać o swój komfort psychiczny, właśnie stosując jakieś te techniki bardziej emocjonalne redukcji stresu, a dopiero później przechodzimy do tych obowiązków.
Tak.
Dobrze, to w takim razie jak skutecznie zorganizować naukę i czas wolny, żeby nie pogubić się w nowych obowiązkach?
No przede wszystkim myślę, że najważniejsze jest ustalenie priorytetów, czyli to, co jest na przykład pilne i ważne, zrobić jak najszybciej, nie odkładać tego na później. Też fajnie jest ustalać sobie taką listę zadań na konkretny dzień, czyli taki plan dnia.
W ogóle z tym planem dnia to też trochę tak jest, że jak my wyciągniemy tą stresującą myśl z głowy na papier, to trochę mniej się stresujemy. Już samo zrobienie planu może nas troszkę odciążyć od tego stresu związanego z organizacją dnia.
Też dokładnie taki plan dnia nas odciąża, bo też widzimy, o teraz jest ta godzina, za chwilę zrobimy to, tamto i mamy też poczucie kontroli nad tym, co będziemy w danym dniu robić i to też pozwala tak zmniejszać ten czas, kiedy na przykład siedzimy, czy scrollujemy, czy siedzimy na Netflixie.
Ale też chyba ten plan trzeba robić takim trochę bardziej elastycznym, w sensie nie na zasadzie, że wszystko jest minuta za minutą, wszystko jest rozplanowane, tylko robić sobie takie trochę luźniejsze.
Tak, tak, zgadza się. To jest tak, że planuje się około 75% dnia. Spotykamy się z osobami, które chciały zaplanować nawet 100%, z tym, że tego się nie da. Dlaczego? Dlatego, że zawsze coś nam wypadnie. Albo na przykład ktoś nas nagle zaprosi po szkole, no nie wiem, na lody, czy gdziekolwiek, czy na spacer i wtedy jak mamy taki sztywny plan, że nie mamy miejsca na cokolwiek takiego spontanicznego, to odmówimy, tak? Czyli też nie zadbamy o tę relację, później będzie poczucie winy, możemy być też zdołowani i w konsekwencji możemy nie zrobić tych rzeczy, które zaplanowaliśmy. Dlatego warto właśnie tak 3/4 dnia planować i zostawić sobie sporo czasu na taką spontaniczność, na takie, no.
Jakieś wolniejsze godzinki, żeby w razie czego ten plan modyfikować. Też w zasadzie jakby ustalić taki sztywny plan co do godziny cały dzień, to w momencie, kiedy coś nawet nie z naszej decyzji ten plan zmieni, bo coś wypadnie ważnego, to może nas wprowadzić w takie poczucie braku kontroli, dezorganizacji, złości.
Dokładnie. Co będzie jeszcze gorzej skutkowało jeszcze większym właśnie niezrealizowaniem planu. No ale też powoduje nasze napięcie, prawda? Jak mamy takie 100% planu i widzimy, że cokolwiek, nie wiem, autobus się spóźni, <laughs> czy cokolwiek, a my już o tej godzinie mieliśmy usiąść i pracować, no to już jest stres, tak? A nam jest stres niepotrzebny, bo chcemy z niego wyjść. Chcemy jakoś nad nim zapanować.
Tak. W zasadzie o tej nauce też dobry jest taka metoda nauki, gdzie jednak nie uczymy się ciągiem, czyli uczymy się w takich blokach. Mamy przeznaczone na naukę, ustalamy 30 albo 45 minut, po czym robimy jednak tą przerwę.
Tak, i przerwa jest, tak przypuśćmy, 5-10 minut. Jest też taka technika Pomodoro, gdzie uczy się 25 minut, 10 minut przerwy.
Mhm. Mhm.
Też są takie fajne filmiki na YouTube. Nazywają się chyba Timer ADHD i jest tam taka właśnie relaksująca taka muzyka, która pomaga nam się skupić i na przykład przez jakieś 30 minut uczymy się i przez jakieś 7 minut odpoczywamy i jest wiele tych różnych filmików i możemy znaleźć dla siebie odpowiadający tryb uczenia się.
Mhm. Mhm.
Jeszcze ja bym tak zwróciła uwagę, że jak się uczymy, to warto pamiętać o tym, żeby nie mieć w zasięgu wzroku telefonu, bo są badania, które pokazują, że jeżeli widzimy telefon, jeżeli tylko na niego spojrzymy, nasz poziom stresu się podnosi. Także telefon gdzieś odkładamy, nie na biurko, może tam być włączony, nie wiem, budzik, timer i tak dalej, który nam da znać, że już koniec tego bloku nauki, ale na biurku mamy takie rzeczy, które są do nauki, prawda?
Mhm. Mhm.
Ewentualnie coś, co nas koncentruje, czy ewentualnie jakaś świeczka zapachowa, czy cokolwiek innego.
Ten telefon jednak dość skutecznie naszą uwagę odciąga od tych obowiązków i jednak jest taka silna potrzeba sprawdzenia, czy tam przypadkiem się nie pojawiło jakieś nowe powiadomienie, co no niestety podczas nauki nie byłoby dla nas korzystne. Mhm.
Dobrze, to wracając do relacji z ludźmi, to jak nawiązać te relacje z ludźmi w szkole i poza szkołą?
Przede wszystkim trzeba sobie chyba dać czas. Nie wszystko dzieje się od razu i potrzebujemy no właśnie tego czasu, żeby te osoby poznać, żeby sprawdzić, kto nam odpowiada charakterem, kogo chcielibyśmy bliżej poznać, mieć na uwadze, że inni też tego czasu potrzebują, więc to, że ktoś nie podszedł do nas pierwszego dnia i nie zagadał, to nie znaczy, że nie zrobi tego za tydzień.
Dokładnie. Warto też zaczynać od takich małych rozmów z różnymi osobami, na przykład na temat lekcji, nauczycieli czy zainteresowań. Można na przykład podejść, jak widzimy, że komuś idzie podobnie jak nam jakieś zadanie trudno, na przykład powiedzieć, o widzę, że tobie, że też masz trudność z tym zadaniem, ale generalnie szukać czegoś, co was łączy, i też dbać o uśmiech, bo wtedy jak się uśmiechamy, to też dajemy innym taką informację, że jesteśmy chętni do rozmowy, jesteśmy otwarci.
Też jeżeli widzicie, że ktoś ma ładną bluzkę lub po prostu wygląda fajnie, ma fajny makijaż lub podoba się Wam uśmiech tej osoby, to po prostu podejdźcie do tej osoby i zróbcie komplement.
Jeżeli
A to może komuś zrobić naprawdę dobry dzień.
Tak, tak. I w ten sposób też może nawiązać się jakaś relacja. Ja na przykład nawiązałam bardzo dużo takich relacji zaczynających się właśnie od komplementu i teraz to są takie w miarę lub bardzo bliskie mi osoby.
Świetnie.
Super.
Dobrze, to co zrobić w takim razie, jeżeli nie udaje się nawiązywać te relacje z ludźmi i jeżeli czujemy się samotni, coś w tym stylu?
Ważne jest w ogóle zrozumieć, że jest to normalne, że w nowym miejscu my często czujemy się samotni, bo nawet jeżeli nawiążemy jakąś relację, to ona od początku nie będzie głęboką relacją, więc my i tak możemy czuć się samotni, więc ta samotność w nowym miejscu jest całkowicie normalna i większość osób ją przeżywa.
Mhm.
Jest to na tyle istotne, żebyśmy my, mając na uwadze tą naszą samotność, nie zamykali się na innych, nie chowali za tym telefonem. Możemy wtedy sprawiać wrażenie, że jesteśmy niedostępni, że nie chcemy nawiązywać tych relacji. Więc trzeba sobie po prostu dać też czas. Dać czas i zrozumieć, że jest to naturalna kolej rzeczy.
Ja bym też zwróciła uwagę na to, aby zobaczyć, przyjrzeć się sobie, czy my sami nie wysyłamy sygnałów otoczeniu, że nie chcemy kontaktu. Czyli tak jak tutaj wspomniała pani psycholog, właśnie chowanie się za czymś, czy nie uśmiechanie się, czy nawet jak ktoś do nas podejdzie, to po prostu jakieś zdawkowe odpowiadanie komuś, bo też czasem przez to, że my się boimy nawiązać relacji, sami się odsuwamy, tak? Pokazujemy innym, że po prostu nie chcemy tej relacji, a tak naprawdę chcemy.
Też trzeba sobie pomyśleć o tym, w jaki sposób my odczytujemy jakieś sygnały płynące z otoczenia, bo bardzo często możemy, mając takie bardziej, sądzić, że ktoś myśli na nasz temat coś negatywnego, to jakieś takie niewielkie sygnały, niekoniecznie do nas kierowane, na przykład jakaś mina drugiej osoby albo jakieś spojrzenie, możemy odczytywać jako coś negatywnego w naszym kierunku i od początku zrazić się w stosunku do tej osoby i na przykład nie podejmować kontaktu albo nie odpowiadać na to, co ta osoba do nas mówi, bo możemy uważać, że myśli o nas negatywnie, a wcale nie musi tak być.
Mhm. Mhm. Ja bym też jeszcze zwróciła uwagę, żeby zadbać o te relacje poza szkołą, że to nasze relacje to nie tylko szkoła, ale też mamy jakieś znajomości z poprzedniej szkoły, czy z osiedla, czy z podwórka, więc warto też tutaj te relacje pielęgnować, dbać o nie, też gdzieś wychodzić, spotykać się.
I też Jak już doskwiera nam ta samotność i chcielibyśmy kogoś poznać, czasami się tak wydaje, że chcielibyśmy mieć wielkie grono znajomych i żeby tych ludzi wokół nas było jak najwięcej. Ale to nie ilość ma znaczenie, tylko jakość. I w takich sytuacjach warto znaleźć choć jedną osobę, która będzie naszą bratnią duszą właśnie w tym liceum.
Dobrze, w takim razie gdzie i do kogo można się zwrócić, jeżeli uczeń potrzebuje pomocy, rozmowy albo wsparcia?
No tutaj w szkole to myślę, że głównie do nas. <laughs>
Tak, <laughs> zdecydowanie myślę, że do mnie, do psychologa szkolnego jest jeszcze pedagog specjalna, ale też warto rozmawiać z wychowawcą swoim, z przyjaciółmi, z rodzicem. No ja też myślę, że to zależy, czego dotyczy problem, prawda? Ale też u nas, jeżeli macie takie problemy, o których nie chcecie, nie wiem, obawiacie się komuś powiedzieć, to myślę, że spokojnie tutaj do naszego gabinetu możecie podejść, razem coś wymyślimy, też ustalimy plan działania, też Wam pokażemy na przykład jakieś, jak można rozwiązać dany problem.
Podsumowując, jakie są Pani najważniejsze rady dla pierwszoklasistów, żeby dobrze rozpoczęli ten nowy i trochę ciężki etap życia?
To może tak zaczynając od nauki, to chyba taką główną radą jest, żeby ustalić jednak ten rytm dnia i żeby się uczyć systematycznie.
Tak, ja myślę, że taką kolejną na drugim miejscu ważną jest, żeby dać sobie czas, ale też dać sobie taki dystans, nie porównywać się za bardzo do innych, być sobą i przede wszystkim dać sobie taki dystans, nie oceniać się za surowo, tak żyć takim, cieszyć się tym, że jest się w liceum i żyć takim trochę dniem dzisiejszym, taką bieżącą chwilą, być otwartym.
Być otwartym. W zasadzie z tego idzie już taka kolejna rada, żeby pamiętać o tym, że jest to normalne, że się ktoś boi, że się boimy i żeby jednak szukać tego sposobu na relaks, żeby ten stres zmniejszyć i mówić innym o trudnościach, jeżeli się czujemy gorzej.
Ja jeszcze tak podsumowując powiem, że to nie jest tak tylko, że wy się boicie, bo dorośli ludzie, którzy wchodzą w jakąś nieznaną grupę, czy zmieniają pracę, czy gdziekolwiek jadą, nie wiem, na jakąś konferencję, spotkanie i nie znają nikogo, też mają podobne uczucia, też się pojawia lęk, jakieś obawy i tak dalej, więc to wszystko, co czujemy, jest normalne i będzie się pojawiać na różnych etapach w naszym życiu.
Powiem z doświadczenia, że nauczyciele też się boją.
Tak.
Też bardzo się boją nowych uczniów, boją się, że będą po prostu nie takie jaki oczekują.
<laughs>
Mhm. Tak, bo to się wszystko w zasadzie wiąże z takim poczuciem nowości i zawsze w tej nowej sytuacji my musimy znaleźć sposób, w jaki się zachowamy.
Mhm.
Nie zawsze wiemy, w jaki sposób się zachować, więc to jednak zawsze generuje ten lęk i jest to zupełnie normalne.
Mhm. Dokładnie.
Tak, żeby też podsumować może to, co powiedziałyśmy, to ważne jest, żeby sobie dać jednak ten czas. Czas na adaptację do tych właśnie nowych warunków w szkole.
I dystans do siebie, takie zrozumienie też.
W takim razie bardzo dziękujemy pani psycholog i pani pedagog za rozmowę i za naprawdę bardzo cenne wskazówki. Mamy nadzieję, że ten odcinek pomoże każdemu pierwszoklasiście lub przynajmniej większości poczuć się pewniej i lepiej w nowej szkole. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Zawsze możecie liczyć na wsparcie psychologa, pedagoga i całej społeczności szkolnej. To był pierwszy odcinek naszego tegorocznego podcastu. Już wkrótce wrócimy z kolejnymi rozmowami. Do usłyszenia!
My też dziękujemy za rozmowę i zapraszamy Was na kolejny podcast z nami, który będzie w ramach Tygodnia Przeciwdziałania Przemocy Rówieśniczej. Właśnie powiemy Wam coś trochę o tym, powiemy Wam trochę w tym temacie.
Do usłyszenia.